Siema, ja jestem Dragon i witam Was na moim kanale testowym. A dzisiaj mamy kolejną przesyłeczkę z Chin, która już została opłacona w Polsce po nowych podatkach, które zostały nam nałożone przez państwo. Więc odpakujmy ją sobie, zobaczymy, co mamy wewnątrz opakowania, co nam znowu Chińczyk wysłał. Nie wiem, czy już może po kształcie coś rozpoznajecie, co to może być. Jeśli nie, otwieramy dalej. Myślę, że Chińczyk dosyć dobrze postarał się, żeby to nam zapakować. Więc odpakujmy to sobie i zobaczymy, czy nie został uszkodzony w transporcie. A co? To widelec do roweru. Mamy tu jeszcze jakąś kopertę. Zobaczymy, co w niej jest. Jak widzicie, mamy tutaj szyszkę do sterów. Miło, że takie coś też dodali nam i nie trzeba już tego dokupować. Jak widzicie, mamy tutaj amortyzator firmy ZTTO. Jest to chiński producent sprzętu do rowerów. Ponoć jego sprzęt jest całkiem niezły jak za te pieniądze, a trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że są to mega małe pieniądze. Jeśli chodzi o amortyzator powietrzny, to niejednokrotnie amortyzator sprężynowy kupicie za większe pieniądze. Jest to amortyzator do kół 29 cali. Jego waga to 1840 gram, więc nie za dużo, nie za mało. Myślę, że odpowiednia waga. Zwłaszcza, że amortyzator jest, jak powiedziałem, chiński i bardzo tani. Amortyzator jest do kół 29 cali, co macie tutaj napisane. Odległość od środka piasty do podkowy to 395 mm, więc koła 29 cali na pewno Wam wejdą.
Mamy tutaj mocowanie pod hamulec tarczowy. Jest to mocowanie typu PM. Nie mamy tutaj mocowania natomiast pod hamulce typu V-brake. Nic takiego tutaj nie znajdziecie. Jedyny sposób zamontowania hamulcy to są hamulce tarczowe. Średnica lagi to 32 mm, a skok amortyzatora to 120 mm. Mamy też tutaj blokadę amortyzatora. Jest ona stopniowana. Jak go sobie zamontujemy, to będziemy sprawdzać, czy faktycznie to w jakikolwiek sposób działa. Tak jak powiedziałem, jest to amortyzator powietrzny, więc tutaj mamy kapselek od pompowania amortyzatora. Jest to wentyl typu AV, shredder lub jak to woli samochodowy. Pamiętajcie, że aby napompować ten amortyzator, to niestety, ale potrzebujecie specjalną pompkę do amortyzatorów. Taką pompkę omawiałem dla Was w poprzednim filmiku. Tutaj na górze macie kartę, więc sobie przejdźcie do filmiku, jeśli go nie widzieliście. A dlaczego potrzebujecie specjalnej pompki do niego? Ponieważ jeśli użyjecie kompresora, to rozwalicie uszczelniacze. Natomiast jeśli będziecie go próbowali napompować zwykłą pompką, nie dacie rady. To są za duże ciśnienia. Zwykła pompka rowerowa nie napompuje Wam tego amortyzatora do takich ciśnień, jakie są wymagane. A tabelę wymaganych ciśnień macie tutaj. Ustawia się go pod konkretną wagę. Pompuje się go pod konkretną wagę jeźdźca. Tak maksymalnie możecie go napompować do 100 PSI. Niestety tutaj tabelka jest w wagach angielskich, czyli w funtach, więc będzie trzeba sobie niestety to przeliczyć pod konkretną wagę na kilogramy. Ale naprawdę tutaj trzeba użyć porządnych ciśnień. Tutaj Wam mogę jeszcze powiedzieć, że w podkowie macie otwór gwintowany pod jakiś błotniczek. A jeśli chodzi o lagi, jest to średnica 32 mm. Na ladze jednej macie taki o-ring, który pomoże Wam w ustaleniu tak zwanego sagu, czyli wstępnego ugięcia amortyzatora, pod dany oczywiście teren, w jakim ma się ugiąć, aby amortyzator w pełni sprawnie działał.
Jak to będzie w przypadku tego chińskiego amortyzatora? Sprawdzimy go, jak go sobie zamontuję. Rurę sterową macie standardową na 1,1 cala. Nie jest to taperowana główka, czyli góra jest 1,8, a dół wtedy jest 1,1 druga cala. Więc jest to, można powiedzieć, że do starszego typu rowerów. Jeśli chodzi o mocowanie przedniego koła, jest to też, można powiedzieć, że już w dzisiejszych czasach archaik, czyli na zwykłą ośkę 9 na 100 mm. Nie mamy tutaj mocowania pod sztywną oś. Jedna wada tego amortyzatora, ale no niestety przy tej cenie no nie można mieć wszystkiego, to jest brak regulacji kompresji odbicia. Jest ona ustawiona fabrycznie, standardowo przez producenta i tej wartości niestety nie zmienimy. No ale no za te pieniądze niestety wszystkiego mieć nie można, tak jak powiedziałem, a cena jest dosyć niska. Zamontuję go u klienta w rowerze, bo chciał sobie przetestować taki amortyzator, zobaczyć, jak to działa. Budżet miał też niewielki, więc stwierdził, że zaryzykuje, pójdzie w taki chiński wyrób. Powiedział, że jak się popsuje, to go po prostu zmieni na coś lepszego albo na sprężynę. Jeśli się przekona rzeczywiście do amorka, że to dużo lepiej wybiera, to pójdzie w lepsze amortyzatory powietrzne. Ale chciał to przetestować, zobaczyć, jak długo to wytrzyma, czy w ogóle to wytrzyma, czy powietrze będzie trzymał, czy nie będzie trzeba go ciągle dopompowywać. To sobie sprawdzi i może Wam zdam relację po jakimś czasie, jak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze uchwyt pod przewód hamulcowy, żeby nam się nigdzie nie plątał, więc też jest takie coś. Koronę amortyzatora mamy wykonaną z aluminium o oznaczeniu 6061 T6. Z tego, co się dowiedziałem, jest to kute aluminium. Nie wiem dokładnie, co to oznacza, jak to będzie się sprawowało, ale podaję Wam, że takie oznaczenie tutaj występuje i niby ma być to trwałe. Dobra, ja pokażę Wam filmy, jak to jest zamontowane u klienta w rowerze. Jakieś zdjęcia Wam pokażę, jakieś filmiki, przebitki. Zobaczymy, jak to się sprawdza, jak to wygląda w ogóle. A tymczasem zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie coś w komentarzu, czy Wam się takie filmy podobają, czy też nie. A jeśli będziecie chcieli zakupić taki amortyzator, to link macie na dole pod filmikiem. To zapraszam Was do drugiej części.